Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj kolejny film z serii recenzje małych turbin wiatrowych. Recenzje przeznaczone są dla użytkowników, którzy chcą uzyskać wiedzę na temat realnej produkcji danej turbiny, ceny jej zakupu oraz opłacalności inwestycji w instalację wiatrową. Kwestie techniczne będą poruszane w niewielkim stopniu, jest już sporo filmów dostępnych na temat testów warsztatowych, a my koncentrujemy się na wykorzystaniu turbiny w warunkach rzeczywistych. Przy czym należy pamiętać, że wiatrakownia ma jedne z najlepszych warunków wiatrowych w Polsce i rezultaty uzyskiwane u nas trudno będzie uzyskać w głębi kraju. Zanim przejdę do recenzji, chciałbym podziękować za przychylne komentarze. Świadomość, że filmy Wiatrakowni są pożyteczne, jest bardzo dobrą motywacją do dalszej pracy. Jest możliwość wsparcia kanału Wiatrakowni poprzez zakup wirtualnej kawki, link w opisie filmu. Z góry dziękuję za cappuccino albo latte. Dużo kawy oznacza dużo energii do kręcenia następnych filmów. 2 marca rozpoczynamy warsztaty małych turbin wiatrowych obejmujące szkolenie praktyczne z turbinami wiatrakowni, budowanie małej instalacji off-gridowej i coś wyjątkowego, czyli łączenie małych turbin w celu uzyskania instalacji wiatrowej o większej mocy. Wiatrakownia jest wyjątkowym miejscem, gdzie możecie się nauczyć, jak skalować małe instalacje wiatrowe. Szkolenie odbędzie się w sobotę, można przyjechać z rodziną do Łeby na weekend, rodzinę wysłać na spacer nad morze, a samemu wziąć udział w warsztatach. Osoby zainteresowane proszę o maila lub o kontakt na stronie Wiatrakowni na Facebooku. Wracamy do naszych recenzji. W poprzednich odcinkach były recenzje tureckich turbin Ista Breeze I-700 o mocy 700 W oraz I-2000 o mocy 2 kW, a dzisiaj recenzja chińskiej turbiny M5 o mocy 1 kW. Turbina M5 to popularny model z rodziny chińskich turbin o mocy 1 lub 1,5 kW, oznaczana jako M5, M6, M7, M8, a teraz również występująca jako modele FT1000 M5, FT1500 M8 itd. Turbina M5 to weteran wiatrakowni, testowany zarówno przy bardzo słabiutkich wiatrach, jak i wiatrach supersilnych dochodzących do 30 metrów na sekundę. Wszystkie nasze turbiny testujemy w ekstremalnych warunkach. Turbiny zmuszane są do pracy przy bardzo silnych wiatrach bez hamowania. Robimy to w celu przetestowania wydajności i trwałości turbin, jak również w celu sprawdzenia efektywności panelu sterowania.
Testowana przez nas turbina M5 ma napięcie pracy 48 V i nadaje się do pracy głównie w instalacjach off-gridowych z magazynem energii. Można wykorzystać taką turbinę w instalacjach on-gridowych, wykorzystując na przykład popularny inwerter Sun 2000, który ma wbudowany kontroler sterowania turbiny wraz z hamulcem. Zaletą takiego rozwiązania jest jego prostota. Wszystko mamy w jednym pudełku. Z jednej strony podłączamy turbinę, z drugiej wychodzi przewód, który podłączamy do dowolnego gniazda sieci domowej. W jednym z najbliższych filmów będziemy testowali wydajność takiego rozwiązania. Dostępne są wersje tej turbiny o napięciu pracy 24 i 96 V, a również można zamówić sobie model o napięciu pracy dobranym do naszej instalacji wiatrowej. W przeciwieństwie do turbin Ista Breeze, które są dostarczane w estetycznym i bezpiecznym opakowaniu, turbiny chińskie przychodzą siermiężnie zapakowane z turbiną albo statecznikiem narażonym na uszkodzenia podczas transportu. Tutaj widzimy zapakowaną turbinę 2 kW z papierowym styropianem oddzielającym turbinę od statecznika. Takie zabezpieczenie nie uchroni statecznika przed ciężarem 30-kilogramowej turbiny. Praktycznie każda testowana przez nas chińska turbina o mocy ponad 1 kW przychodziła z uszkodzoną powłoką malarską. Montaż turbin chińskich jest trochę bardziej czasochłonny niż montaż turbin Ista Breeze z racji stosowania kołnierza albo flanszy mocującej, która wymaga ekstra mocowania albo przyspawania do końcówki masztu. Turbiny Isty wykorzystują trzpień mocujący, co znacznie ułatwia montaż turbiny na maszcie. W wiatrakowni wykorzystujemy adaptery mocujące, które znacznie przyspieszają wymianę turbin. Nasza turbina M5 znajduje się na maszcie o wysokości 6 metrów, który jest o 60 cm krótszy niż maszt turbiny Ista I-2000 i o 1 metr dłuższy niż maszt turbiny Ista I-700. Całkowita waga turbiny ze śmigłami według producenta to 31 kg, ale testowana przez nas sama turbina bez śmigieł waży prawie 19 kg. Dla porównania turbina Ista I-2000 o mocy 2 kW waży tylko 15 kg, a chińska turbina FT2000 o mocy 2 kW waży prawie 30 kg. Śmigła turbiny M5 mają długość 100 cm i w rezultacie średnica wirnika tej turbiny wynosi 210 cm. Dla porównania Ista 2000 ma śmigła o długości 108 cm i średnica wirnika to 225 cm. Przejdźmy teraz do omówienia pracy turbiny M5. Na początek dobra wiadomość, jest to rzeczywiście turbina 1 kW. Podczas testów osiągała moc chwilową ponad 1300 W przy wiatrach o prędkości 15 metrów na sekundę.
I niestety jest to jedyna dobra wiadomość. Turbina co prawda startuje już przy wiatrach 3 metry na sekundę, śmigła ładnie się obracają, a w tym czasie turbina Ista I-2000 w dalszym ciągu stoi w miejscu. Ale co z tego, kiedy praktycznie rzecz biorąc napięcie osiągane na generatorze turbiny nie jest w stanie sprostać instalacji 48V bez wspomagania aż do momentu osiągnięcia przez wiatr prędkości 6-7 metrów na sekundę. W międzyczasie turbina Ista I-700 oraz Ista I-2000 potrafią już ładnie produkować. Po rozpoczęciu produkcji przez turbinę M5 napotykamy jej drugi problem, którym jest niestabilna praca. Turbina jest łatwo wytrącana z kierunku wiatru, przez co spadają jej obroty, obniża się napięcie turbiny i w konsekwencji produkcja spada co kilkanaście sekund do zera. Jest to dość powszechny problem chińskich turbin o mocy do 1,5 kW. Często to widzimy na filmach, gdzie właściciele proszą o poradę, jak ten problem rozwiązać. W większości przypadków jest to spowodowane zbyt krótkim ogonem turbiny. Czasami może to być spowodowane również obciążeniem turbiny zbyt dużym prądem ładowania. Szybkie wytrącanie turbiny z kierunku wiatru można skorygować poprzez wydłużenie ogona turbiny o 50-70 cm. Problemy z niewystarczającym napięciem turbiny można rozwiązać poprzez stosowanie przetwornic step-up albo użycie odpowiedniego kontrolera sterowania umożliwiającego ustawienie kaskady obciążenia dla turbiny. Wspomniany wyżej falownik z wbudowanym kontrolerem SUN 2000 ma taką możliwość. Testy takiego rozwiązania wkrótce. Nasza turbina M5 nie była modyfikowana. Celem naszych recenzji jest pokazanie, czego można oczekiwać od turbiny zaraz po wyjęciu jej z opakowania i montażu na maszcie bez dokonywania żadnych przeróbek i modyfikacji. Turbina wkrótce ustąpi miejsca większej turbinie 2 kW FT2000. W międzyczasie wydłużymy jej ogon i za jakiś czas pojawi się film z testami turbiny po modyfikacjach. Turbina M5 to weteran wiatrakowni z roczną produkcją na poziomie 160 kWh. Przy czym 80% produkcji jest generowana w miesiącach jesienno-zimowych od października do marca. W miesiącach wiosenno-letnich miesięczna produkcja turbiny M5 to 4 kWh energii. Nie ma tutaj pomyłki, powtórzę jeszcze raz, średnia miesięczna produkcja turbiny M5 to 4 kWh energii. Z tego powodu przydatność tej turbiny w warunkach polskich w głębi kraju jest znikoma. Dużo lepszym rozwiązaniem jest użycie tańszej turbiny Ista I-700, która pomimo mniejszej mocy latem może wyprodukować 3-4 razy więcej energii niż turbina M5.
Znając roczną produkcję turbiny M5, możemy policzyć wartość średniego wskaźnika wykorzystania mocy. Wskaźnik ten jest bardzo użytecznym parametrem, pozwalającym porównać różne turbiny pod względem ich produktywności, a także pod kątem ich lokalizacji, gdyż jego wielkość zależy zarówno od turbiny, jak i dostępnego wiatru. W naszych raportach i recenzjach będziemy często się powoływać na ten wskaźnik, porównując różne turbiny i lokalizacje, dlatego warto go zapamiętać. Nie będę się tutaj powtarzał, definicja wskaźnika jest podana w poprzednich recenzjach turbin Ista Breeze I-700 oraz Ista I-2000. Przy wielkości produkcji na poziomie 160 kWh energii rocznie turbina M5 ma wskaźnik na poziomie 1,4%. Jest to bardzo kiepski wskaźnik, który dla większości małych turbin wynosi 2-4%. Dla przykładu turbina Ista I-700 oraz I-2000 mają wskaźnik zbliżony do 4%, czyli jest prawie dwuipółkrotnie wyższy. Wskaźnik ten wzrasta wraz z wielkością śmigieł, czyli średnicy wirnika. Przykładowo nowa chińska turbina 2 kW ze śmigłem o długości 1,5 metra, czyli średnicą wirnika ponad 3 metry, powinna mieć wskaźnik na poziomie 5-6%. Mam przynajmniej taką nadzieję, że zobaczymy to wkrótce podczas testów tej turbiny. Przejdźmy teraz do kosztów zakupu samej turbiny, którą można już otrzymać z dostawą do domu w kwocie 2600 zł. Przy średniej cenie energii elektrycznej na poziomie 1,1 zł za kilowatogodzinę koszt turbiny zwróci nam się po wyprodukowaniu 2360 kWh energii, czyli w przybliżeniu po około 15 latach jej użytkowania. Dla porównania koszt z dostawą do domu paneli słonecznych o łącznej mocy 1 kW na dzień dzisiejszy to kwota 1200 zł, czyli mniej niż 50% ceny turbiny M5. Koszt takiej instalacji słonecznej zwróci się nam po wyprodukowaniu 1090 kWh energii. Panele słoneczne mają 3-4-krotnie wyższy wskaźnik wykorzystania mocy niż małe turbiny wiatrowe. Wskaźnik ten wynosi 10-12%. W ciągu roku taka mała instalacja słoneczna wyprodukuje około 1100 kWh energii, czyli koszt paneli słonecznych zwróci się nam już po roku użytkowania. Pomijamy tutaj dla uproszczenia inne koszty instalacji wiatrowych i słonecznych, takich jak koszt konstrukcji wsporczej, czyli masztu dla turbiny oraz rusztowania dla paneli, koszty sterownika do turbiny wiatrowej czy koszty falownika. Przedział cenowy może tutaj kilkukrotnie przekroczyć koszt zakupu turbiny czy paneli słonecznych.
Jak z tego porównania widać, zdecydowanie bardziej opłacalny jest zakup paneli słonecznych o mocy 1 kW niż zakup turbiny M5 o takiej samej mocy. Co więcej, opłacalność zakupu turbiny M5 wygląda absurdalnie w porównaniu do opłacalności zakupu turbin Ista Breeze I-700 oraz I-2000. Mam nadzieję, że testy nowej turbiny 2 kW poprawią tę statystykę na korzyść chińskich turbin. Na razie nie wygląda to dla nich zbyt ciekawie. Porównanie opłacalności małej turbiny wiatrowej z opłacalnością paneli słonecznych wypada na korzyść paneli przy dzisiejszych cenach turbin wiatrowych i paneli słonecznych. Jak wspomniałem w recenzji poprzednich turbin, małe turbiny wiatrowe świetnie się sprawdzają jako uzupełnienie instalacji fotowoltaicznych, szczególnie w instalacjach off-gridowych z magazynem energii. Z naszych raportów produkcji turbin wiatrowych widać, że pomimo dwu-, trzykrotnie mniejszej opłacalności turbiny wiatrowe są w stanie produkować całkiem znaczne ilości energii wtedy, gdy panele słoneczne produkują niewiele albo wcale, czyli w nocy oraz w miesiącach jesienno-zimowych. To tyle na temat chińskiej turbiny M5. Jeżeli macie pytania, to proszę o komentarze poniżej. Linki do recenzji turbin Ista Breeze oraz raportów produkcji turbin wiatrowych znajdziecie na końcu filmu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału.